Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Kolejny dzień, kolejny moment na zatrzymanie ze Słowem i kolejny także do tego potrzebny moment, by pokłonić się Jezusowi na początku naszego rozważania. Idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, gdy spoglądasz na nas z tego białego kawałeczka chleba, to przypominasz nam, że widzisz nas w każdym szczególe, w każdej decyzji, w tym wszystkim, co czynimy. I dzisiaj chcemy przywoływać świętego Maksymiliana Marię Kolbego, który powiedział, że pobożność i modlitwa są pierwszym obowiązkiem, nie nauka. Mogą nieco zaszokować nas te słowa. Daj nam, Panie, być pobożnymi i rozmodlonymi. Oczywiście według błogosławieństwa, które dają nam nasi kierownicy duchowi, według tego, co polecają nam, abyśmy duchowo wzrastali. Działaj w nas, Panie Jezu Chryste. A od czasu Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu, a zdobywają je ludzie gwałtowni. To jak to jest z tym Królestwem Niebieskim? Słowo Boże jest bezwzględne, moi drodzy, w tej sprawie. Zdobywają je ludzie gwałtowni. To znaczy, że mamy być porywczy, żeby je zdobyć. Jezus mówi nam o wytrwałości, o konsekwencji, o kroczeniu przez ciasną bramę. Jezus mówi nam o wymaganiu od samych siebie. Kto chce iść za mną, niech zaprze się samego siebie, niech co dnia bierze swój krzyż i niech mnie naśladuje. To jest właśnie ta, ta dobra nowina w kontekście zdobywania Królestwa Niebieskiego. Ono jest możliwe dla nas wszystkich. O tym mówi Słowo Boże i potwierdza to nasz Pan, kiedy patrzy na łotra umierającego po jego prawej stronie i mówi: jeszcze dzisiaj będziesz ze mną w raju. Bo przecież on przyznał się do niego i poprosił. Bardzo ważna podpowiedź dla nas, ludzi dwudziestego pierwszego wieku. Nikt nie jest stracony w oczach Bożych. Nikt nie jest przez Boga odrzucony.
Ponieważ ten, który kocha, pragnie, aby wszyscy byli zbawieni. Co nie oznacza, że, jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, nie wyznacza tej konkretnej <laughs> drogi i nie proponuje konkretnej, nieustannej przemiany naszego życia, żeby Ewangelia była coraz bardziej w tym naszym życiu widoczna. Ktoś powie, proszę księdza, ale te wymagania, które stawia Jezus, to są wymagania, które niejednokrotnie no, wiążą się z jakimś umieraniem dla samego siebie. Moi drodzy, to umieranie dla samego siebie, ono ma smak miłości, ponieważ dotykamy tak naprawdę tego, czego pragniemy, wchodząc w taki rodzaj miłości. Kiedy ja staję się bezinteresownym darem z siebie samego dla drugich, to zaczynam wchodzić w tę miłość, o której mówi Jezus. Bo Jezus stał się bezinteresownym darem, składając swoje życie w ofierze. I tutaj potrzeba bardzo jasno zastanowić się nad tymi szczegółami z naszego życia, które stają się obdarowaniem wobec innych. Mąż, który wraca z pracy, jest potwornie zmęczony, ale nie daje poznać po sobie tego zmęczenia i uśmiecha się do dzieci i znajduje czas, żeby z nimi pokopać w piłkę, zagrać w Scrabble czy w jakąkolwiek inną grę, by odciążyć swoją małżonkę. To jest ten znak miłości i tego, co przeczytaliśmy. Bycia gwałtownikiem dla Królestwa Niebieskiego. Żona, która jest zmęczona intensywnością pracy, która doświadcza najróżniejszych niepokojów związanych z, ze swoją pracą, z wychowaniem dzieci, kiedy wznosi się ponad to zmęczenie, kiedy wydobywa ze swojego serca prosty, ciepły uśmiech wobec swoich najbliższych. To jest dzisiejsza Ewangelia. Ile takich fragmentów możemy wymieniać? Ksiądz, który przygotowuje swoje kazanie, który szanując ludzi, szanuje ich przez to, że nie czyta z kartki ściągniętego z internetu kazania, tylko chce powiedzieć jak najpiękniej ze swojego serca, by swoje owce poprowadzić i nakarmić. To jest gwałtownik dla Królestwa Niebieskiego.
Ile moglibyśmy jeszcze takich przykładów wymienić? Przykładów, które stają się tak naprawdę światłem dla tego świata. Dlaczego jesteś taki? Dlaczego to robisz? Ile razy, wiecie, na przystanku Woodstock, teraz mamy Poland Rock, usłyszałem, dlaczego to robisz? Dlaczego mnie nie potępiasz? Dlaczego chcesz ze mną rozmawiać? Ile razy usłyszałem te słowa wobec ludzi, którzy najpierw pluli, krzyczeli, wyśmiewali, odpowiadając na te słowa z miłością. Słuchaj, jestem tutaj, żeby głosić Ci Jezusa. No a to, tamto, siamto, pośród <laughs> najróżniejszych przekleństw. Jeżeli to, co mówisz, jest twoim doświadczeniem cierpienia zadanego przez ludzi Kościoła, to chcę cię przeprosić, bo ja też niejednokrotnie przez swoją głupotę zadałem komuś cierpienie. Jakie głębokie rozmowy po takim jednym zwykłym przepraszam następowały na poziomie spotkania człowieka z człowiekiem. Jakie głębokie spowiedzi tam na przystanku Jezus, na przystani z Jezusem podczas Sunrise Festival. Dla mnie to są wyjątkowe momenty, które przechowuję jak skarby w moim sercu. Dlatego jestem tak zapalony do takich ewangelizacji, tych organizowanych, większych, ale także do tych, kiedy wychodzimy systematycznie na ulicę, by mówić o Panu Jezusie, o których nikt nie mówi, o których nikt nie pisze, które są takie zwykłe, no bo są spotkaniem człowieka z człowiekiem na ulicy przed konkretną szkołą. Pozdrawiam wszystkich uczniów, tych, z którymi rozmawiałem, tych, którzy zadawali pytania, tych, którzy się śmieli także z mojej bluzy założonej, którą pokazywałem wam, jestem głupcem dla Jezusa z jednej strony, a z tyłu napis, a ty dla kogo jesteś głupcem? I z tych, którzy patrząc na tę, na tę bluzę powiedzieli wielki szacunek dla ciebie. Miłość jest fundamentem. Miłość jest fundamentem. Dzisiaj w zadaniach, adwentowych zadaniach, bo jak widzicie codziennie coś podczepiamy pod nasz filmik, będzie zadanie od naszych braci Franciszkanów. Jest to projekt, który systematycznie realizują poprzez rozważanie przykazań, kolejnych przykazań z dekalogu. Problem jest taki, że filmik, który zamieszczają w internecie, jest tylko przez tydzień, więc jeśli go nie obejrzycie, on zniknie, bo za tydzień jest już kolejny filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Serca błogosławię Wam na dzisiejszy dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.